5, 4, 3, 2, 1, go. 30, lewy 3, do prawy 3 nie ciąć, 20, lewy 4 długi nie ciąć, do lewy 3 nie ciąć, 30 i lewy 4 nie ciąć, do lewy 5, do prawy 3 tul, do lewy 2 na drogę, 30, lewy 1 ciasno, do prawy hak, do lewy 2 na drogę nie ciąć, 30, na szczycie prawy 6 dłuższy, 60 i prawy 6 do lewy 4 koniec, nie ciąć, 30, prawy 4 tul, 30, lewy 5 tul, 40, lewy 5 przechodzi w lewy 4, 20, prawy 5 ciasno, 40, prawy 6 długi i 40 prostój i lewy 6 przez szczyt przechodzi w prawy 4, prawy 5 wąsko, 40 i prawy 2 z drogi syf, prawy 2 z drogi syf, do lewy 6, 80, wow, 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 niepotrzebnie. Lewy 6 podwójny, do prawy 6, do lewy 5, do prawy 5 tul, lewy 5 do prawy 5 tul, do lewy 5 szczytem 10 i prawy 4 wąsko. I za szczytem piano, prawy 4 minus, do lewy 3 minus, prawy 4 minus, do lewy 3 minus, syf. 30, prawy 5 do lewy 5, 20 i za szczytem 50 i za żółtym 10, prawy 2 nie ciąć, prawy 2 nie ciąć za żółtym. 20, za szczytem lewy 5 do prawy 5, 50, za szczytem 60 i prawy 5 do lewy 4 może syf, prawy 5 do lewy 4 może syf. Do prawy 4 plus nie ciąć, do prawy 5 podwójny 30 i lewy 4 plus do prawy 4, lewy 4 plus do prawy 4, 70, lewy 4 do prawy 4 długi, I za żółtym 40, za żółtym 40 i lewy 5 śmiało. Lewy 5, lewy 5 śmiało, 40, lewy 4 minus długi, lewy 4 minus długi, 40, prawy 6, 50, lewy 5 nie ciąć i 100, prawy 3 plus, prawy 3 plus, do lewy 4 tul, do prawy 4 plus, 30 i lewy 3 plus, lewy 3 plus, 30, lewy 5 śmiało, 50 i szykana od lewej, poczwórna, szykana od lewej, poczwórna, dalej 40, prawy 5 minus, nie ciąć, 50, prawy 5 nie ciąć, 40 i lewy 4 dłuższy, lewy 4 dłuższy, 30, za szczytem 30 i lewy 5 do prawy 6, 20 i lewy 5, 20, lewy 2 nie ciąć, lewy 2 nie ciąć.
Kurwa, nie chcą się biegi zmieniać.
Dalej 50, prawy 3 z drogi, przechodzi w prawy 4 i 20, lewy 4 tul do prawy 5, 40 i za szczytem 50 i lewy 3 z drogi, koniec nie ciąć, lewy 3 z drogi, koniec nie ciąć. Dalej 20, na szczycie prawy 6, 80 i za szczytem prawy 6 podwójny nie ciąć, 20 i lewy 3 nie ciąć, 20 i prawy 3, 20, lewy 6, 50 za szczytem prawy 5 i 50 prostój, za szczytem prawy 3 nie ciąć, prawy 3 nie ciąć, 20, lewy 3 nie ciąć, 50, na szczycie prawy 3 tul, do lewy 3 nie ciąć, do lewy 3 nie ciąć, 20, prawy 3 dłuższy tul i 10, na szczycie prawy 3 minus, do lewy 4, do prawy 3 syf, do prawy 3 syf, do lewy 6 szczytem, do lewy 3 ciasno, 20, Prawy 3 nie ciąć, do lewy 6, 20, na szczycie lewy 3 i prawy 30 i prawy 5 przechodzi w prawy 4 i za szczytem 10 prawy 2, za szczytem 10 prawy 2, nie ciąć. I za szczytem 10 prawy 5, 30, za szczytem lewy, za szczytem 40 i lewy 5 długi, 20 i prawy 5 minus nie ciąć, prawy 5 minus nie ciąć, 20, lewy 5, do prawy 3 nie ciąć szeroko, 30, za szczytem 20 i lewy 2 z drogi nie ciąć, 30, lewy 5 tul do prawy 5 i 20, prawy 5 i do na szczycie lewy 3 nie ciąć, na szczycie lewy 3 nie ciąć, przechodzi w prawy 5 nie ciąć, 50, prawy 5 minus i za szczytem 40 i lewy 4 minus, zacisk do 3 długi, zacisk do 3 długi, 20, lewy 4, 10, prawy 3 syf, 30 i lewy 3 nie ciąć, do prawy 3, do lewy 3 nie ciąć, 10 i prawy 3 nie ciąć, 20, lewy 3 dłuższy, do prawy 4 i 120. Jedziesz.
Jadę.
Prawy 5 śmiało i 60 przez lotną. I już.
Ja pierdolę.
Co za OS.
Kurwa mać.
Co, leje się przez te biegi czy w ogóle?
Przez te biegi, kurwa. Ja pierdolę.